Jan Zych urodził się dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w Korczynie niedaleko Krosna, w rodzinie rolników. Był synem Anieli z Delimatów i Jana Zycha. Od września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku uczył się w Szkole Powszechnej w Korczynie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku rozpoczął naukę w Państwowym Gimnazjum i Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika w Krośnie. Lekcje początkowo odbywały się w Pałacu Biskupim. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku gimnazjum i liceum przeniesiono do przedwojennego gmachu przy ulicy Piotra Skargi. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim studiował filologię polską na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Równocześnie podjął naukę na kilku lektoratach języków obcych, między innymi bułgarskim, macedońskim, czeskim, ukraińskim oraz serbsko-chorwackim. Z Krakowem związany był blisko trzy dekady. Przez wiele lat pracował w krakowskim Wydawnictwie Literackim. Jako poeta zadebiutował w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku na łamach Echa Dnia wierszem Ferrum. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym wyszedł jego pierwszy tomik poetycki Zielone skrzypce. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym drugi Wędrująca granica, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku trzeci zatytułowany Układ serdeczny. Później ukazały się jeszcze dwa zbiory. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Pochwała Kolibra oraz Blizny po świetle w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Wydawnictwo Literackie wydało wybór wierszy Jana Zycha. Jego twórczość poetycka zyskała dużą popularność i uznanie krytyków, którzy dostrzegli odrębność i swoisty urok wierszy, wyrażający się głównie w doborze motywów treściowych. Pisano również o autentyczności wyrażanych uczuć, czytelności i przejrzystości formy artystycznej utworów Zycha. Jan Zych wiele wierszy poświęcił rodzinnym stronom, z którymi był emocjonalnie związany. W jego utworach pojawiają się też motywy krośnieńskie. Poeta obdarzony był wrodzonym talentem lingwistycznym. Przekładał poezję i prozę z niemal wszystkich języków słowiańskich: rosyjskiego, ukraińskiego, serbsko-chorwackiego, słowackiego, czeskiego, macedońskiego, bułgarskiego, a także francuskiego, angielskiego i hiszpańskiego.
Tłumaczył również polską poezję na język hiszpański. Czesława Miłosza, Wisławę Szymborską, Zbigniewa Herberta i Tadeusza Różewicza. Większość tłumaczeń drukowana była w prasie literackiej, część w zbiorowych tomikach przekładowych. Dwukrotnie wyjeżdżał na stypendia naukowe do Meksyku. Pierwszy wyjazd miał miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, drugi dziesięć lat później. Studiował literaturę hiszpańską oraz iberoamerykańską, a także język hiszpański na Narodowym Autonomicznym Uniwersytecie Miasta Meksyk. W Meksyku poznał swoją przyszłą żonę Celię Hernández Estevez. Pod koniec lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku wraz z rodziną na stałe przeniósł się do Meksyku, gdzie zmarł po ciężkiej chorobie dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. W dwa tysiące czternastym roku na skwerze u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Powstańców Warszawskich w Krośnie odsłonięto tablicę poświęconą Janowi Zychowi. Dwa lata później na tym samym skwerze ustawiono popiersie poety, zaprojektowane przez artystę rzeźbiarza Andrzeja Samborowskiego-Zajdla. W dwa tysiące czternastym roku imię Jana Zycha nadano Gminnej Bibliotece Publicznej w Korczynie. Od dwa tysiące piętnastego roku Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Krośnieńskiej wraz z Korczyńską Biblioteką Publiczną i Gminnym Ośrodkiem Kultury w Korczynie organizuje konkurs recytatorski poezji Jana Zycha, cieszący się dużą popularnością wśród młodzieży z Krosna i powiatu krośnieńskiego.